I znowu witamy w programie. Drzwi się nie chcą zamykać. No bo pan szyld po prostu, jak widać, pękł od wstrząsów, przeciążeń, innych ciężkich bojów z językiem zamka. Zmęczenie materiału. Będzie trzeba zrobić coś, żeby gospodarz mógł się zamknąć z gospodynią i ekipą dziewczyn z Ukrainy. Nawiercanie, pogłębianie, takie jest celne rabotanie. Będziemy wycinać i robić przeszczep szyldu. Jak nie mam metabo, czuję się słabo. Rozkręcimy to nieco i będziemy wycinać. Teraz akcja cięcie. I znowu metabo, nie mam metabo, czuję się słabo. Będziemy ciąć. Za chwilę dokonam tej operacji, uwolnię tylko dłoni dodatkową. Pokroiłem wszystko na plasterki. Taki jestem po prostu wielki. Zrobimy teraz wycinankę i układankę. Nowa wersja szylda. Szyldu, czy jak to nazwać? Bez otworu. Zaraz dokonamy pomiarów. Wykonamy nowe nacięcie. Będzie super turbo wersja łączona i dzielona. Kilka otworków, kilka potworków i będziemy teraz ciąć, ciąć i łupać, aż nas będzie boleć. A po cięciu wiertło wielostopniowe zrobi otwory super, super przelotowe. Wiercanie, przykręcanie, jeszcze będzie wyrywanie. Takie jest właśnie ślusarza bytowanie. Szparka musi być, po prostu musi być odpowiednia szparka, żeby wszystko działało dobrze.